Serdecznie witam na kanale Rocznik 1961. Za oknem, jak widać, troszeczkę już śniegu jest. No i temperaturka jest minus 7 dzisiaj na dworzu. No ale chciałem Wam coś dzisiaj innego pokazać. Przymknę to okno. Znajdujemy się w pracowni u mojego syna. No i zawsze to jest kaloryfer, który jest położony najwyżej w domu, na drugim piętrze. No i był zawsze problem, że gdy rozpalałem w piecu, pompka jak zaczęła już pracować, wymuszać obieg, no to ten kaloryfer się zawsze zapowietrzał. Taka ciekawostka, jedyny kaloryfer w domu, który się zapowietrzał, po prostu grzał od tamtego miejsca, gdzie jest wlot ciepłej wody, dotąd był ciepły troszeczkę, a już tutaj reszta była zimna i do końca był zimny. Zawsze musiałem dokonywać odpowietrzenia tym odpowietrznikiem, odkręcałem, wychodziło powietrze i dokonywał się normalny obieg w tym kaloryferze. Także zawsze miałem z nim problem. No więc tutaj jeden z panów, fachowiec, hydraulik, wpadł na taki pomysł i doradził mi, żeby założyć zwykły tutaj taki odpowietrznik. Proszę bardzo, jest to odpowietrznik, który jest założony tutaj w tym miejscu i on już jest wyżej, jak można powiedzieć baniak wyrównawczy do centralnego ogrzewania, który znajduje się na strychu i już nie ma problemu tutaj z tym odpowietrzaniem. Jeżeli się włączy pompka, no to w tym momencie powietrze jest tutaj pychane i zamiast wpadać do kaloryfera tutaj i zapowietrzać go, no to pięknie powietrze jest pchane i tym odpowietrznikiem powietrze jest tutaj wyrzucane na zewnątrz. To powoduje, że kaloryfer już mi się nie zapowietrza. Bardzo proste techniczne rozwiązanie. Polecam to każdemu. Także jeżeli taka sytuacja jest, to należy taki odpowietrznik założyć w kaloryferze najwyżej położonym w domu i temat jest zamknięty. Nie mamy problemu z zapowietrzającymi się tutaj kaloryferami. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się i cześć. Jeszcze raz pokażę ten odpowietrznik. Kosztował około chyba tam 30 zł i działa wyśmienicie. I pracownia syna już jest dogrzana.